Cześć, tu IgaInga123, a to jest konkurs na 25 widzów. Więc tak, do wygrania będzie <clears throat> polecenie kanału, subskrypcja oraz polecenie kanału, subskrypcja oraz dodanie do polecanych kanałów. <clears throat> Więc tak, co trzeba zrobić, żeby wziąć udział w konkursie? Nie trzeba dawać mi subskrypcji, ale bardzo miło by było, gdybyście dali mi. I trzeba zrobić intro do Minecrafta, bo jak wiecie, ten nie jest zbyt fajne. Jak tutaj widzimy, wielka walka, same dziury, Ender Dragony, Witery, jak tak dalej, jakieś villagerzy, rozwalka i tak dalej, i tak dalej. A to specjalnie dla was. To więc taki konkurs, informacja. Więc trzymajcie się do następnego odcinka i cześć.